Kiedy myślimy o ogrodach Królowej, najczęściej kojarzą nam się jakieś ogrody położone przy zamkach i to, jak wygląda ich zwiedzanie. W takich ogrodach najczęściej są jacyś strażnicy, którzy mówią nam, co wolno, a czego nie wolno. Tutaj wolno wchodzić, tutaj nie. Tego proszę nie dotykać. W tym ogrodzie możemy się czuć zupełnie swobodnie, dlatego że ta królowa, do której należy ten ogród, po pierwsze jest naszą matką, a po drugie przychodzimy do niej na urodziny. Dlatego każdy z nas, który dzisiaj staje tutaj, może czuć się tutaj naprawdę jak u siebie. Przed chwilą usłyszeliśmy fragment Ewangelii opowiadający o weselu w Kanie Galilejskiej. Ten fragment znamy doskonale, słyszeliśmy go wiele razy w swoim życiu. Ci, którzy mieli okazję w ostatnim czasie bywać na ślubach, na pewno słyszeli go jeszcze więcej razy, bo chyba należy on do ulubionych fragmentów Ewangelii, odczytywanych właśnie w czasie mszy z zawarciem małżeństwa. Ale z takimi fragmentami, które dobrze znamy, z którymi jesteśmy osłuchani, jest pewien problem. Jeżeli jakiś fragment Ewangelii kilka razy słyszeliśmy, jeżeli ktoś wyjaśnił nam jego treść, to najczęściej wychodzimy z założenia, że właściwie to już nic więcej z tych słów nie możemy się dowiedzieć. No bo przecież go słyszeliśmy, czytaliśmy, ktoś go nam wyjaśnił, więc po co dzielić włos na czworo? Tymczasem, jak dobrze wiecie, Słowo Boże jest Słowem żywym. I mimo że to Słowo zostało wypowiedziane tyle wieków temu, zapisane tyle wieków temu, to jednak Pan Bóg ciągle się nim posługuje. I ciągle tymi samymi słowami może mówić nam nowe rzeczy. Może się zdarzyć, że jakiś fragment czytaliśmy 100 razy i niczym nowym nie przykuł naszej uwagi. I nagle za 101. razem zauważamy, że w tych pozornie znanych słowach znajduje się odpowiedź na pytanie, które od dawna nosimy w swoim sercu. Dlatego proszę Was, abyście, mimo że ten fragment odczytany dobrze znacie, z uwagą nad nim dzisiaj się pochylili. Dlatego, że właśnie przez te słowa tu i teraz Pan Bóg mówi do nas. Tak jakby ten fragment odczytywany był dzisiaj po raz pierwszy. Właśnie do nas.
A kryją się w tych słowach przynajmniej trzy bardzo ważne prawdy, które warto, abyśmy dzisiaj zabrali stąd w naszej głowie i w naszym sercu. Pierwsza prawda to ta, że Pan Bóg nie jest dla człowieka szklanym kloszem, który chroni przed tym, co trudne. Zwróćcie uwagę, nowożeńcy z Kany Galilejskiej byli takimi szczęściarzami, że mieli pod swoim dachem Pana Jezusa, Matkę Bożą, apostołów. Wydawać by się mogło, że będąc w takim towarzystwie nie można spodziewać się nawet najmniejszych trudności. I oto nagle prozaiczna sprawa. Zaczyna brakować wina. Prozaiczna, ale mogła zakończyć się skandalem towarzyskim. Bo cóż to za gospodarz, który zapraszając gości nie potrafi zapewnić im tego wszystkiego, czego będą potrzebować. A więc mimo tej szczególnej obecności Pana Jezusa, Maryi, apostołów, nowożeńcy napotykają na trudności. Myślę, moi drodzy, że trochę podobnie dzieje się w naszym życiu. Często się zdarza, że myślimy sobie, że kiedy będziemy blisko Pana Boga, kiedy będziemy się modlić, chodzić na mszę świętą, żyć według tego, czego Pan Jezus naucza, wtedy wszystkie trudności będą nas omijać. Można tak pomyśleć, ale niestety życie weryfikuje to myślenie. I bardzo szybko zauważamy, że nawet ci ludzie, którzy są blisko Pana Jezusa, którzy mają Go pod swoim dachem albo są pod Jego dachem, również muszą stawić czoła różnym wyzwaniom, trudnościom, mniejszym i większym. Czasami są to jakieś drobiazgi, jakieś niewielkie rozczarowania. Na przykład modlimy się o zdanie egzaminu. Więcej może się modlimy niż przygotowujemy do tego egzaminu. No i okazuje się, że ta modlitwa nie pomogła. No więc w sercu rodzi się jakiś bunt. To może prozaiczna sprawa, ale wiecie dobrze, że czasami sprawy są o wiele poważniejsze. Modlimy się o zdrowie dla kogoś nam bliskiego, kochanego. Modlimy się o rozwiązanie jakiejś bardzo ważnej dla nas sprawy. I też okazuje się czasem, że wynik tych zabiegów, wynik naszego trwania przy Panu Jezusie nie jest taki, jakbyśmy tego oczekiwali.
Czasami wtedy przychodzi próba wiary, z której wychodzimy albo bez wiary, albo z umocnioną wiarą. Ale właśnie te chwile próby, to, że one są i to, że Pan Jezus o nich mówił jasno i wyraźnie, są dowodem na to, że droga pójścia za Chrystusem jest drogą prawdziwą. Był kiedyś taki ksiądz i aktor w jednej osobie, nazywał się ksiądz Kazimierz Orzechowski i on opowiadał, że kiedy jako młody człowiek zastanawiał się nad miejscem wiary w swoim życiu, przede wszystkim czy w ogóle wierzyć. Po drugie, jeżeli wierzyć, to którą religię wybrać. Mówił, że tym, co przekonało go do pójścia za Jezusem, było to, że Jezus jasno i wyraźnie mówił o krzyżu, o wyzwaniach, o trudnościach. Dodawał ten ksiądz Orzechowski, że każdy fałszywy nauczyciel obiecuje tym, którzy za nim pójdą, gruszki na wierzbie. Obiecuje wszystko, ma być pięknie, byle tylko za nim poszli. A Pan Jezus jako prawdziwy nauczyciel mówi o trudnościach, nie licząc się z tym, że ktoś słysząc te trudne słowa może odejść. A więc pierwsza prawda. Bóg nie jest szklanym kloszem, który chroni nas przed tym, co trudne. Druga prawda. Pan Bóg nie jest szklanym kloszem, ale to nie znaczy, że nie widzi. On widzi to wszystko, co dzieje się w naszym życiu. To, co piękne, radosne, ale także to, co trudne. Ewangelista zapisał, że to Maryja zauważyła trudne położenie nowożeńców. Ale możemy być pewni, że skoro ona, jako kochający człowiek, widziała to, co powinna była wtedy zobaczyć, to na pewno to wszystko widzi również kochający Bóg. I w Piśmie Świętym znajdziemy mnóstwo dowodów na to, że mimo trudności, które człowiek musi w swoim życiu pokonać, który musi stawić czoła, Bóg widzi to wszystko, jest przy człowieku i na człowieku mu zależy. Cała sztuka na tym polega, aby tę Bożą obecność zauważyć, aby w nią uwierzyć. Szczególnie wtedy, kiedy jest nam trudno.
Ksiądz Jan Twardowski, którego dobrze znamy, a przynajmniej te słowa „spieszmy się kochać ludzi”, które chyba stały się najbardziej znanymi słowami tego poety, powiedział kiedyś: wierzyć to znaczy ufać, kiedy cudów nie ma. Wierzyć to znaczy ufać, kiedy cudów nie ma. I wreszcie trzecia prawda zawarta w dzisiejszej Ewangelii. Pan Bóg widzi to, co dzieje się w naszym życiu, ale problemów nie rozwiązuje za nas. Przecież w Kanie Galilejskiej mógł sprawić, że nagle nie wiadomo skąd pojawiłoby się wspaniałe wino. Nie takich cudów dokonywał. Przecież wskrzeszał umarłych, rozmnażał chleb. Jaki więc problem sprawić, aby nagle pojawiło się kilka stągwi wspaniałego wina? Tymczasem dokonuje się cała ceremonia. Pan Jezus każe przygotować stągwie. Poleca, aby do tych stągwi nalać wodę. I dopiero to, co przygotował człowiek, Pan Bóg przemienia w wino. Czasami, szczególnie w trudnych momentach, chcielibyśmy, aby Pan Bóg tak bardzo wyraźnie i mocno zainterweniował w naszym życiu. Aby przyszedł i dokonał cudu. Aby sprawił, że to, co jest dla nas trudne, nagle zniknie. I czasami bywają takie sytuacje, kiedy człowiek zrobił już wszystko, co mógł zrobić i całą resztę zostawia Panu Bogu. I wtedy Pan Bóg rzeczywiście działa. Ale dopóki człowiek może coś uczynić sam, Pan Bóg chce go zaangażować. Będzie z nim współpracował, będzie go wspomagał, ale nie będzie go wyręczał. Po to Pan Bóg dał nam talenty, po to dał nam głowę, ręce, nogi, abyśmy rozwiązywali te trudności, które pojawiają się w naszym życiu. Owszem, On będzie przy nas, będzie nam pomagał, ale my też musimy działać. On będzie najszczęśliwszy, kiedy osiągniemy niebo, ale nas do niego na siłę nie wepchnie. Będzie szczęśliwy, kiedy uda nam się zwyciężyć pokusę i da nam wszystko, co do tego potrzebne. Ale nie odbierze nam wolnej woli, którą kiedyś dał człowiekowi. Pomoże nam pojednać się z drugim człowiekiem, ale to my będziemy musieli wyciągnąć rękę do tego człowieka.
Wybaczy nam wszystkie, nawet największe grzechy. Ale to my będziemy musieli uklęknąć przy kratkach konfesjonału. Doskonale tę prawdę rozumiał święty Ignacy z Loyoli i ujął to w proste i piękne słowa. Tak się módl, jakby wszystko zależało od Boga, i tak pracuj, jakby wszystko zależało od Ciebie. Jeszcze jedno na koniec, moi drodzy. Zwróćcie uwagę na jeden szczegół. Kiedy tak zaczęliśmy się wgryzać w Ewangelię, Maryja zniknęła. Zostaliśmy tylko my i Jezus. Ona zniknęła, a pozostał Jezus. I to jest właśnie taktyka Matki Bożej. To jest odpowiedź dla tych, którzy obawiają się, że Maryja być może przysłoni nam Jezusa, że kiedy będziemy rozmawiać z nią, zabierzemy Panu Bogu to, co należy się tylko Jemu. Nic podobnego. Maryja najszczęśliwsza jest wtedy, kiedy doprowadzi nas do Jezusa i sama może odejść w cień. Zwróćmy uwagę, w tej długiej, barwnej Ewangelii wypowiedziała tylko dwa zdania. Pierwsze, nie mają już wina, i drugie, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Pierwsze, nie mają już wina. Nie mówi Panu Jezusowi, co ma zrobić, jak ma pomóc. Zwraca uwagę na problem. Bogu nie musi tłumaczyć. Pan Bóg doskonale wie. I drugie zdanie skierowane do człowieka. Tutaj już potrzeba wskazówki. Dlatego Maryja mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I kiedy wypowiedziała te słowa, wiedziała, że może odejść spokojna. Bo kiedy człowiek wsłucha się w to, co Jezus ma mu do powiedzenia i kiedy spełni te słowa, to nic więcej nie będzie potrzebne. Czy i dzisiaj, tutaj, nie dzieje się podobnie? Teoretycznie przyszliśmy do Maryi, a ona prowadzi nas do ołtarza, kieruje nas do Jezusa i sama znika. Trzymajmy się więc jej ze wszystkich sił, bo tylko wtedy będziemy mogli być spokojni, że z ogrodu królowej przejdziemy kiedyś do najpiękniejszego ogrodu, który przygotował dla nas Bóg w niebie. Amen.